Witajcie panowie. Tu wam teraz zaraz pokażę, yy, jaki syf jest pod listwą ozdobną Vectra C. Otworzyłem ją tak z ciekawości i możecie teraz zobaczyć na tym filmiku, ile tam jest syfu. Tak właściwie to najpierw otworzyłem tą klapkę. Chciałem zobaczyć, jak jest yy, montowany bagażnik dachowy na rowery, jak to wygląda. No i właśnie taki widok się ukazał, a szczególnie z tyłu najgorzej. Bardzo to ciekawie wygląda. <laughs> Dobra, to na tyle. A jeszcze dodam, że tą listwę taką raklą do przyciemniania szyb podważałem, żeby nie uszkodzić jakimś nożem czy śrubokrętem. śrubokrętem. Tu jest taki plastik, zapadka, to jest wciśnięte w ten uchwyt. Dobra, to na tyle.